Trzy lata po apokalipsie. Dzień jedenasty. Przed nami długa droga. Ruszamy starą drużyną na podbój bardziej zaludnionych wschodnich terenów. Świat ciągle się zmienia, ale my staramy się być ludźmi. Niestety nie zawsze to tak działa. Staramy się z wszystkich sił, ale ludzie po prostu są już inni.
X.
U, to na to i na to jestem gotowy.
Adventure Time.
Jezu.
Na to i na to, okej.
Ale to co, możemy to jakoś połączyć?
No pewnie, będziesz miał przygodę analną.
Pewka. Ja myślę, o, właśnie. I analny zawał.
O!
O.
Fajnie.
Dobra.
Yy, dobra, sprawdzam szopę.
Uważajcie.
Sprawdź ktoś szopę.
A patrzcie, tornister dla was, dzidziusie.
Ja, ja wyciągam M cztery. Ale taki oldschoolowy ten to jest naprawdę fajna sprawa.
Mam
Nie,
No pewnie.
Gaśnica.
nie, nie wrzeszczy, ani nic.
O!
Bo teraz są, grają sami najlepsi zawodnicy.
No. Dzisiaj jest śniadanie mistrzów.
Ej, muchy słyszę.
Ej, a śmierdzi się spod pachy, kolego?
Może spodnie otworzyłeś i wyleciały.
Wody otworzyły.
Gówno w torebce.
<laughs> Główne w torebce.
Ej, patrzcie, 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 tu jest, Zielo, chodź.
Smacznego.
Bobru, zobacz.
Czekajcie. Co tam jest?
Tu jest. L- liście.
Zobacz, co znalazłem, patrz, co znalazłem.
Liście?
No co?
Jill jakieś?
Weź tam, weź tam.
Świetnie. Zaraz się połamiemy. No ale cham. Dobra, strzelam.
Ale was zrobiłem. <laughs>
Ale ty jesteś żart...
No, ej, nie mogę otworzyć.
A ty jesteś żartowniś, papi. Kurde.
Przeczytuję, halo? Kobieta, kobieta w hełmie.
Ej, znalazłem strzałę.
Strzelać bez rozkazu.
Strzałę znalazłem.
Strzelać bez rozkazu. Tak?
Chyba pełka.
A bo kusza już jest, ona jest O P podobno.
No, no i zajebista.
Ja już jestem bronią.
Ej, jak znajdziecie mi kuszę, to M cztery macie.
Jeszcze ja mam do M cztery ten celownik, co można podpiąć też do kuszy, no nie?
A który to jest do kuszy?
Ja raz już.
W sensie?
I już ci czytam. Yy, R V jeden R D S Optic można podłączyć między innymi.
A, tak, tak, wiem, który.
Na takiej szynie jest też fajnie strzelać.
Ale ja z kuszy będę takie cuda czynił, ja ją wymasteruję.
Tak?
Będziesz stał po drugiej stronie mapy, ja cię tak trafię.
Okej. I ja sprawdzam pozostałe dwa high value.
Ja jest budynek z celą.
A to, ja to gościu, ja jeszcze tam budę. O, o, ale mam.
Czy duct tape ma jakieś za- zastosowanie po poważne już?
Słucham?
Duct tape, czyli ta taśma klejąca ma już jakieś zastosowanie?
No, do sklejania chyba.
Jeszcze chyba nie.
Ale co, mapę da się skleić tym tylko, czy coś jeszcze?
Patrz co
Yy, no tylko mapę.
Chyba tak.
znalazłem, patrz co znalazłem.
O, jest e, ammo box, ja biorę.
To bierz, bierz, Bobo.
A czemu ja tu byłem pierwszy, o co ci chodzi?
No ale nie
Bobo.
Boże, kradną.
wziąłeś.
Bierz, Bobo.
Ja widziałem, jak ty spojrzałeś na nią i tak powiedziałeś, a, gardzę tym.
No racja, wiesz.
Yy, Stanak.
Jak to zdjąć, Bobru?
Yy, amunicja do tysiąc dziewięćset jedenaście magazynek komu wziąć?
Możesz mi, to będzie mój trzeci.
To biorę dla Erniego.
Jak to zdjąć, Bobru?
E, co chcesz zdjąć, Fabi?
Ten fajny, piękny kask.
To musiałbyś po prostu nałożyć na siebie, bo te przedmioty na skrzynkach zawsze tak, znaczy zazwyczaj tak działają.
Ja co muszę zrobić?
Yy, T S K
E, jakby nałożyć od razu na siebie.
Aha.
Jacket Moro.
Ale ja nie mogę.
I amunicja do Mosina.
Nie? A, a weź, odsuń się, ja zacznę mur.
Dobra.
Czyli tylko za oknem czysto, czysto, dobra. Eee, no ja... A nie. Ty też nie mogę.
No, no ładny jest, nie?
No to może taka ozdoba, że on tu zawsze jest i nigdy go nie można wziąć.
Może nigdy nie widzieliśmy po prostu. Dobra.
O ty. Też możliwe. Dobra, e, ktoś przeszukiwał te dwa takie jakby obok siebie?
To jest tak.
E,
Ja już je przeszukuję, chodź, tu możesz mi pomóc. S K S-a znalazłem, jak ktoś chce.
no nie, ja raczej M cztery albo kuszę preferuję. Albo Mosina z long range scope'em, jakbym miał, to też bym się ucieszył, ale...
Zaraz coś tam miałeś powiedzieć. Tak.
Co miałem powiedzieć?
Tak, kwestia twoja.
No już mówiłem wielokrotnie, że był skill, był skill, ale potrzebowałem maszyny i jak mi ją dali, to jest zajebiście.
Teraz już.
Dali to pożałowali, że wcześniej nie dali.
Wiecie, co się rymuje z
Mm, dokładnie.
O, tu jest kolejny hełm.
Dali? Witali. <laughs>
O, ale...
tysiąc dziewięćset jedenaście. Ktoś potrzebuje?
Brakowało mi waszego chamskiego otoczenia. Nie.
Co ja Nie, a, a, nie, to nie on.
siedem sześćdziesiąt dwa
Kiciuś.
Roz, rozwalmy zbiornik z gazem, co?
to...
Da
Kiciuś, to nie dla ciebie
Już tu jest?
się?
ammo? siedem sześćdziesiąt dwa?
A, to bolo.
No da się.
To ja tak.
Maska. Okej, Kiciuś, gdzie jesteś? Dam ci ten magazynek.
Znaczy...
Kiciuś, jakie te ammo używasz?
E, używam siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć.
O takie... No to masz ty... Paczkę masz gdzieś, wyrzuciłem, o, leży.
I tu ci rzuciłem magazynek jeszcze.
Ale to na pięćdziesiąt jeden.
A, tak?
To, to są do Mosina.
A co ty masz za broń?
To są do Mosina.
Ja S K S.
On ma S K S-a.
A S K S masz.
A poczekaj, ja sprawdzę, czy mam do S K S-a.
Fajnie ci się strzela z tego S K S-a?
No ty, to jest taki półsnajperski, ale bardzo fajny.
To taki Lee Enfield, tak?
Naprawdę bardzo fajny.
Coś w tym stylu. Znaczy, ja strzelałem trochę z niego, ale kurczę, już nie pamiętam, szczerze powiedziawszy.
No, dokładnie.
Widzę trzy osoby. Jest, jestem ukryty, nie widzą mnie.
Ale... Okej. Nie, wi nie widzę jednej osoby.
Jestem ukryty. Ja z nim się rozgląda. Nie wiem, co on robi.
Czekajcie. Pa...
Co mi pokazuje jeden?
Ej, a binokularsy są już? Może?
Już są, już są.
Naprawdę?
No, z kuszą dodali.
Zaklepuję, za zaklepuję, zaklepuję.
No i już zaklepuję.
Ktoś potrzebuje Salina?
E, nie specjalnie, ja chyba jestem w dobrym stanie.
Uwaga, będę chyba strzelał.
Ja nie poga- ja nie pogardzę piciem.
A, dobra, nie strzeliłem.
Piciem?
Jedną.
Ja mam trochę picia, mogę dać.
Ja mam nieskończoną puszkę, chodź.
Okej.
Nieskończoną puszkę?
Okej, to...
No, z trzy razy dało mi Hydrated.
A i ktoś wie, czy to, czy to tu się robi e, dzień czy noc? Coś, czy to wschodzi słońce, czy zachodzi?
A chciałbyś?
Bo niby jest na zachodzie takim.
Wschodem słońca.
Tuż przed wschodem słońca!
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 Jak coś, to mam dla kogoś amfibię z, z trzema magazynkami, jak ktoś chce.
Coś...
Jaki ty dzisiaj miły.
Amfi...
Jo, nieskończona puszka.
No mówię, z niej pić można w nieskończoność, nie?
Jakie buty mam?
Naprawdę masz nieskończoną puszkę?
No, Bolo, chodź zobaczyć.
Gdzie ta puszka? Ej, to nie można jej zrobić, ona jest... Jakaś...
Nie można, nie można umrzeć z nią. Będziemy przekazywać kolejne pokolenie.
Ej, ja ją schowam do Protector Case'a, jej nie można przecież zniszczyć.
Nie, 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 ty mi ją oddasz i ja ją będę trzymał, bo to moja puszka. Jak wszyscy, jak, jak...
Znaczy ja jestem hydrated w sumie, ale widzę.
Dajcie się napić. Dajcie się chociaż raz napić.
Aha, mam się oddać? Okej, cześć.
O, strzelaj, strzelaj bez rozkazu.
Strzelać bez rozkazu.
Strzelam bez rozkazu.
I, i...
Dziara, przestań. Bo zaraz ktoś nas na serio zdejmie.
Nie, dobra, uważajcie. Bo my zazwyczaj tak padamy w taki, w taki oto
Albo taki jeden...
Okej, już, już, już ci ją daję, już ci ją daję, towarzyszu.
sposób. Ja patrzę za płoty. Czy tam nic się nie...
Obcz obczaj sobie Bolo tą puszkę.
Gdzie ona? Gdzie ty jesteś? Tu ty jesteś? Tutaj?
Napij się z nim.
Na ziemi, na ziemi.
O, tutaj ja.
Idę.
Moja <laughs> niesamowita puszka Spajta.
A co to jest za piczko? O, Spite.
Spite.
Sprite.
Można się napić też?
I to pristine.
Zamiast życie pubi weźmie łyka i wypije wszystko.
Mogę się napić raz?
<laughs> Czekajcie.
No, Bolo najpierw się napije. Napij się z kilka razy. Zobaczyć, jak to działa.
Ale to normalnie status respi?
No tak, bo sprawdziłem.
O co chodzi?
Ej, w ogóle jakoś tak dziwnie celownik teraz wygląda.
Zresztą dla dziary też chyba sprawdziłem.
Tak jakby dalej jest.
Magiczna pristine puszka.
Dziara, dziara tobie też pomogło? Znaczy, na, na hydrajci łoci?
Ej.
I ja już mam hydrated.
Ja się chcę napić.
Ja też. Masz, rzucam, rzucam.
Dajcie się napić, chłopaki.
Magiczna puszka.
Gdzie ty znalazłeś taką puszkę?
Nie wiem, ja już miałem w ekwipunku od jakiegoś czasu.
Może cheater jakiś.
O, pić, pić.
Jeszcze blokadę war dostajesz.
Wiem, co zrobiłem.
Co?
Tekstury mi się cięły w ekwipunku.
Aha.
O, Pabi wypił chyba. Nie. E, I z nabojami zacząłem mieszać.
Grubas.
Tu tam ołowy jakieś dodałeś.
Prze przekładać. Może teraz tyle, ile miałem naboi, co przekładałem, to...
Dzięki. Dobre picie, dobre, dobre.
To trzeba było z jakimś sześćdziesięciu pakiem przełożyć.
Zgubiliśmy się kiedyś, jesteśmy sami.
Albo z nabijami do amfibii. Coś w tym stylu.
Musimy się płodzić.
Dobre, Pabi, dobre, co?
Musimy się płodzić, bo teraz nie ma ich.
Dobre. Na stok siana wbiłem na przykład, a zombiaki na stok siana nie wlazą chyba.
O Jezus, ależ mnie zarzuciło.
Tak, taki na, na przykład. Mogę... Ktoś chyba wchodzi, halo?
No co jest z tą siekierą?
Dawajcie, na górę nie włażą.
Dobra.
Ej, czemu ten zombie jeszcze żyje?
Tylko w stoku...
On już trzy razy dostał.
Nie wiem właśnie. Coś dziwnego się tu dzieje, panowie.
O!
Nie, nie, nie skocz, nie.
Ej, zombie dostał w, w czaszkę.
Ej. Nieśmiertelny zombie?
Nieśmiertelny.
Ej, mamy przesrałem, panowie.
Ej, nieśmiertelny.
Nie, nieśmiertelne zombie, nie, niekończące się puszki.
Świat się kończy.
No stary, on trzy razy dostał już ode mnie w łeb.
Niesamowita gra.
Gdzie wy jesteście?
Dawajcie na tyły stodoły. Na stodole, na stoku siana takim dużym.
Ale... Czekaj.
O, widzieliśmy was na, na lewo wasze. O, dobrze idziecie. Tutaj zombiaki nie włażą.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
To jest stok siana.
Stok siana.
Jak ta najdłuższa stodoła jest to tak jakby nie od strony ulicy, tylko od strony pola. Ta biała najdłuższa stodoła. O, słyszę i widzę dziara. Co one tu nie wbijają? Serio?
Nie.
O.
O!
Wbijają.
Fajnie, fajnie. O.
No to tylko tędy chyba. Ale z- już nie włażą. O, jeden zeskoczył.
Aj, zabi zabi zabił się. To ten nieśmiertelny chyba.
To ten nieśmiertelny nas gonił, bo...
<laughs> Tam był śmiertelny.
Złote góry, złote góry go zrobiły.
No, no to wygląda.
Czekajcie, zejdę. One się pogubiły, czy jak? Ło!
Nie, o, z ściana wychodzą. <laughs>
Niesamowite.
Ale jazda.
Jakie chamy.
Hej!
Dobra.
Właź! Właź!
O.
No zabij go. Pabi, odsuń się, odsuń się, Pabi.
On się nie rusza, zastrzelcie go.
O!
Chodźcie, chodźcie w zbiornik nawalamy teraz, chodźcie.
Dobra.
Okej. Albo jak M P D na...
Follow my lead.
M P D jak...
Ale to naprawdę może wybuchnąć?
No.
M P D na mordercy.
O, stąd gdzieś. Tylko uważajcie. I widzicie ten zbiornik, nie?
Ej, w kiblu połóż!
No.
W kiblu połóż ten zbiornik. Aha, ten. Aha.
Co?
Kiblu połóż.
<laughs>
Co ty gadasz?
Tylko wszyscy obok siebie stajmy jakoś.
W kiblu połóż ten zbiornik.
Żeby się nie trafić.
Okej, cześć chłopaki, tu zamykam.
Obo- obok siebie wszyscy.
Znowu mefedron.
Ej, ej ziomki, zobaczcie, widzicie mnie?
E, no, o lol, patrzcie!
Obok, ob, obok, obok siebie, ale nie perfidnie obok siebie.
Pa, pa, patrzcie!
Kiblu jest!
Widzę, widzę, widzę.
Dobra.
Ej, otwórzcie, bo nie mogę.
Cho chodź, Dziara.
A, a na ile to strzał schodzi, ktoś wie? Bo my chyba gdzieś próbowaliśmy rozwalić jakiś.
Nie wiem, tak, ale chyba zeszło właśnie. Czekajcie, tylko ustawcie się obok siebie, ale nie perfidnie obok siebie, żeby siebie nie trafić.
Dobra.
Odsuń się, pobijesz na prawo minimalnie może. To ja się... O, dobra, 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 starczy. Gotowi?
No.
Mhm.
Czekajcie, najpierw kontrolny strzał, żeby każdy ustawił sobie celność, bo ja mam zeroing na przykład.
O! O!
O!
O! <laughs> Kto to zrobił?
To ja, sorry.
Strzelać bez rozkazu. Coś chyba nie działa. Chyba dziara nam zepsuł.
Wal granata.
Czekajcie.
Dobra, starczy.
Ale co się stało?
Nie.
Czekajcie.
I to... Ja tam nie podejdę, ja tam nie podejdę.
Uwaga, nie strzelać? Ja chcę podejść.
Pierwszy strzał i zepsułem.
Kurde.
Ty, ej, patrzcie, wyrwało to w ogóle z tego. O co chodzi?
Ale fajne, ale fajne. Najlepsze to jest chyba w DayZ. Dobra.
Babi, wejdź pod to i zrobić ci sweet focie.
Wchodzę, wchodzę w
To zaraz wybuchnie, wiecie?
Ja też tak myślę.
Szybko, szybko, szybko! Mam rób zdjęcie!
Czekaj.
<laughs> Rób, rób mi zdjęcie, bo umrę.
F dwanaście, okej, dobra. Wy, wy, uciekaj!
Wiem, że te małe da się tak niszczyć. Zaraz, w którą stronę?
Macie.
Emocje związane z przeszukiwaniem budynków?
Jaki, jaki miły.
Tak, nie tylko.
Ej, ale po...
O, ej, otwarte!
O, albo ze śmiercią, słuchajcie. Też fajne emocje.
Otwarte i to cela też otwarte, uwaga.
A, a ja strzeliłem już raz. Więc jesteśmy zgubieni.
Spokojnie, chłopak.
O nie, jesteśmy zgubieni.
Będziemy zgubieni.
Uważajcie.
Ja się wbijam do środka, wbijam się do środka.
Ja się przy hangarach będę skradał.
Ja, ja też. Ja się na tył pójdę w takim razie.
Pamiętam, jak to Kubic się skradał i go zlagowało i go za zabili.
Jest to...
Ej, tu jest plecak.
Ja to zrobiłem prawdopodobnie nawet.
Hunting.
Prawdopodobnie ja to uczyniłem, bobru. Jestem z tego dumny chyba.
Hangar czysty.
O Jezu, ej!
To jest gość tam jest? Halo?
W środku jest zombie. I Colt. Kiciuś by się ucieszył.
I...
O, jakiś wygięty magazynek do kropka
Myślałem, że zombie. I koleś.
Do Krugera.
dwadzieścia dwa.
Do Krugera.
Krugera, okej. Nawet nie biorę chyba, bo mi tak się nie przy...
Ja go nigdy nie widziałem tej broni chyba.
Kruger? Ja widziałem jakoś.
No? W Warzy chyba.
Kolejny bełt.
No, w Warzy na pewno, ale...
O, jest!
Co?
Bateria.
O.
Bateria!
Jestem przy wieży.
Ja widzę cię, Pabi, jestem za tobą. Przecież jeszcze nie jesteś, jesteś przy murku.
No to jest daleko.
Tak, ale tak chciałem się upewnić, że nie biegnę za jakimś typem.
No, to się upewniłeś.
No, no, no. Nie wiem, teraz wszystko w tych barwach takiego wschodzącego, zachodzącego słońca dziwnie wygląda.
No, o co chodzi? Nadal nie działa to gówno.
To jest otwarte to jest, to jest dziwne.
Coś tu był, ktoś tu przeszukiwał. Możliwe, że w Krasnostawie go minęliśmy.
Albo wciąż tu jest.
Albo wciąż tu jest.
To zabiłem mojego... To był taki fajny kill, bo ty mówiłeś ten gość na schodach, ja się tylko wychyliłem i ciach. Ja od razu na głowę tak celowałem i ciach.
Coś tu jest?
Jak nie w sensie.
Baret. Czekaj. Chyba tam czysto jest.
Tak.
Dobra, y, zejść do was?
Raczej możesz tutaj gdzieś w naszą okolicę podejść, bo my jesteśmy na A T C.
Okej. Więzienie jest czyste.
Tak, to ten hełm fajny, nie?
No. Nie ma to nic, Pabi?
E, zobacz, zobacz jeszcze.
Czy ja w sumie niczego nie, nie szukam, ale gdyby jakaś lor lornetka była, to bym nie porzucił.
O, ale fajny hełm.
Ej, w ogóle bez sensu. Włożyłem baterię.
Ej!
To jest?
Widzę typa, ha?
Gdzie?
To ja.
A to ty jesteś przy tym?
Stoję.
Kucasz?
Nie kucam.
Ej, typ jest! Typ jest.
Gdzie?
Czekaj, leżę, leżę, kładę się.
Przed celą. Przed celą jest typ.
To ja chyba.
Uwaga. Nie.
Czołgam się, czołgam się.
Nie, to nie ty. On nie ma kurtki żadnej.
Gdzie jest, gdzie jest?
Jest przed budynkiem z celą przy A T C. Uwaga!
Strzela, strzela!
Uważajcie.
Już do was idę, już do was idę.
On w krzakach jakiś się schował.
Yy, widzicie mnie?
Tak, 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 tak.
Uważajcie, bo może nie być sam. To on przeszukiwał te budynki, ale może nie być sam. Ja, tu kolejny!
To ja jestem, to ja, to ja, to ja, to ja jestem ten w hełmie, halo.
Niebieski hełm to ty? Ty pojebie, jakim cudem ty masz niebieski hełm?
Tak, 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 tak. <laughs>
No kurwa, hełm se zmienił. Pojebany się zakrada do mnie od tyłu.
To to był on?
Nie, to nie on.
Nie! Ten gość jest, uwaga.
Jest drugi jeszcze. Znaczy no drugi, wróg w sensie.
Drugi jeszcze. Dobra, zakładam ten normalny, uwaga.
Widzę go, widzę go.
Ściągam mój hełm.
Jesteście w A C...
Też go widzę, też go widzę.
Czekaj, to ja to teraz kładę się.
Dobra, gdzie on jest?
Nie, nie, on jest...
Tam gdzie był wcześniej?
On jest pod, przed budynkiem z celą, w krzakach się chowa.
Widzi mnie chyba.
Leży.
Widzi... O!
Teraz jakiś gościu.
To dziara teraz strzela.
Nie, to teraz to nie ja.
A to, to, to ten koleś ciągle.
O kurde. Bobru, jestem obok ciebie.
Ej, jest dwóch, jest dwóch.
Jest dwóch.
Jest dwóch, tak.
Jestem tutaj, obok was.
Patrz, wychyl się delikatnie i popatrz w trawę. Tylko nie za mocno. Tam w trawie on leży.
Ej, to wy przed budynkiem?
My jesteśmy za budynkiem, my jesteśmy z, przy tym budynku z...
Ty. Dziara, widzisz nas?
Czej.
To
We dwójkę jesteśmy.
O, to my, to my.
ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
Uważaj, on jest po drugiej stronie, oni są po drugiej stronie budynku. Uważajcie, bo może być ich więcej. Więc spokojnie. Pabi, nie wychylaj się za mocno, bo oni tam leżą w trawie gdzieś.
Musimy to jakoś rozegrać. <laughs> Z hełmem podbiegłem. Sorry.
No kurwa, wiesz jak ja się wystraszyłem? Ja myślałem, że już jego murzyński kolega jakiś.
Zapomniałem o tym hełmie, jak zaczęła się akcja.
Jestem przy tobie, dziara.
Chciałem powiedzieć, ale...
Możesz teraz nagrywać.
Ja ciągle nagrywam teraz. Musimy to jakoś dobrze rozegrać, panowie.
Ale bez jaj włożyłem kurwa tą...
Trzeba się przemieścić.
Zanim skończyłem, taką butelkę przełaną, włożyłem zasraną baterię i nadal mi celownik nie działa.
Trzeba się przemieścić jakoś. Chyba nie ma sensu tak się kryć.
Tylko nie wiem.
Ja pobiegnę gdzieś.
On... Od prawej ich weźmiesz, Fabi?
Postaram się.
Uważaj, bo oni się mogą przemieszczać w którąś
A
Ja wiem.
stronę.
mieli broń?
Mieli, mieli, mieli jeszcze jedno.
Mieli, strzelali.
Ale pistolet czy co?
E, coś mocniejszego, ale też nie jakiś M cztery, a może M cztery nawet.
Coś mocniejszego. Mocniejszego, no.
E, S K S albo M cztery, to nic innego się nie respi.
Dobra, uważajcie, bo oni mogą mieć jakiegoś snajpera gdzieś na jakiejś górce czy czymś.
Dobra. Czekajcie, ja przebiegnę chyba. Bobru, kryjesz mnie jakoś? Trochę chociaż?
E, gdzie ty jesteś?
Tutaj
Przy, przed tobą jest.
A, dobra, nie, bo ja już się bez tego hełmu pierdolonego nie poznaję.
przebiegnę tam.
Czekaj.
A, przebiegłem.
Okej. Kuźwa.
Żeby wejść na ten, na T C?
E, tylko od drabinki może wejść,
O, wejdź, wejdź, wejdź.
O, drabinki, drabinki, oczywiście.
wiesz? Tylko uważaj, cholera, papi. Głupio by było, gdybyśmy teraz padli.
Już zająć coś, ewentualnie.
Może gościu spierdolił.
M- mogli się wylogować, ale, ale jednak trzeba dmuchać na zimne. Ja, ja jeszcze raz...
Kryjcie mi wejście, żeby nie, nie weszli mi przypadkiem. Od dołu.
Tam dziara gdzieś stoi, ja jeszcze raz na lewo poszedłem. Nie widzę ich, cholera. Albo leżą i czekają.
Żeby się lorneta.
Ej! I są w budynku, są w budynku!
Co jest? Salon? Y, której?
Tak! Są w, w tym komputerowym na parterze. Widziałem, jak się typ tam czołga, znaczy czołga.
Chodź, chodź, chodź. Są nasi.
Jeden czy dwóch?
Są nasi.
Ale uwaga, bo jeszcze może być jeszcze jakiś, bo ten był pusty chyba.
Ja z góry was, ja z góry patrzę.
Obstawiaj wejście, bo Bolo, chodź, chodź, chodź.
Jestem przy, tuż przy tobie.
Ja z góry patrzę.
Ja, czekajcie, ja zejdę na te krzaki na prawo, dziara, bo oni tam się ruchować.
Ja schodzę jednak stąd, tu nic nie widzę.
Budynek, zamknęli drzwi, tak.
Zamknęli drzwi. Zamknęli drzwi.
A to są oni. Oni tam się strąbili, bo tu jest czysto.
Dwaj?
Tak. Jednego widziałem w budynku tam.
Uh, guys? Hello? Hello, I am friendly.
Może, możemy ich zostawić, tylko żeby oni nas nie zostawili, nie zastrzelili.
Do you need something?
Do you need something?
I, I, sorry, I can't hear you.
I, sorry, I can't hear you.
Muszę, on prosi, żebyś głośniej mówił chyba.
Come closer to door, uh, so we can uh, hear you more uh, loudly. Coś haf, ale tylko tyle usłyszałem.
Nic nie powiedział, chyba urwało mu.
Nie, a, możliwe.
We are Coast Hero.
We are Coast Hero.
Ghost Hero.
No, z wybrzeża, no kurwa.
Czekajcie, może podejdę do tego okna, w którym go widziałem. Jest tu jeszcze ten typ? Nie ma go, on chyba albo na piętro wszedł, albo nie wiem.
On jest przy drzwiach.
Przy drzwiach? Ale to już strasznie słabo słychać.
Albo na piętrze jest, no.
Patrzę, czy tu nic nie zalogowało, ale jest czysto naokoło.
Ja się przestraszyłem.
Też leży jeden. Jakiś coś trzeba zrobić. Hmm.
Nie wiem, możemy ich po prostu zostawić, żeby tutaj nie, nie ryzykować. Oni mają chyba lepsze pozycje do obrony. W sensie nie wyjdą stąd, jakbyśmy mieli czas tutaj i siedzieć w północy i na nich kampić, ale może...
A ja otworzę i ktoś strzela od razu. Da się jakoś otworzyć tak z boku? Jakbyście byli gotowi do strzału, ja bym to otworzył.
Tylko czy, czy jest właśnie sens ich w ogóle zaczepiać?
Żeby... Jak już strzeli do nas. To nie było tak, że oni nie strzeli do nas.
No, no właśnie, on jest...
Ale może to była reakcja obronna, bo ja na jednego typa patrzyłem przez jakiś długi czas.
Tak, słuchajcie, mogę otworzyć teraz drzwi i jakbyście się przygotowali do strzału, to może bym przeżył.
Okej.
Oddalcie się ode mnie, za mną stójcie. Albo jakoś tak na, na bokach. Ja otwieram, słuchajcie.
Okej.
Za ile? I... Dwa.
Odliczaj.
Trzy, dwa, jeden, otwieram.
Czysto. Przynajmniej ta, on pewnie na tym kampi, na piętrze.
Are you here?
Are you here?
Jest tu.
Jest.
Możemy wejść kawałek. Ewentualnie przebiec za schody.
Ale to bardzo... Czekajcie właśnie, czy on... Jest. Jest, widzę go.
Jest, celuje w nas? Halo?
I can see you, man. Oni są tuż nad nami, on na tym, za tą barierką.
Ale on jest jeden chyba.
Patrzą się na nas?
Kurwa, ale jak on gada, jakby miał penisa w buzi, no to jak się z
Czekaj.
I see
nim dogadać?
I see yourself.
yourself. Zamknij.
Ej, on ma siekierę w, w rękach, ej.
Tak, tak.
To pakujcie go.
Można go zdjąć stąd chyba.
Ale ktoś strzelał, no ktoś na pewno strzelał, to albo...
Tak, był, był drugi. Trafiłeś go?
Mi się... Możesz w nie ostrzelić.
Dlaczego, czy ja, czy on nie ucieknie, jak mnie zobaczy?
Wiecie, oni nie wiedzą jednego.
I am not bad guy.
I am not a bad guy.
Jestem spragniony z tego całego wszystkiego. Napiję się, to może pomyślał, że...
Czego, czego nie wiedzą, Bobru?
Co?
Czego oni nie wiedzą? Bo...
Że zadarli z niewłaściwymi ludźmi.
Ha, ha.
Ej, nie wiedzą, że nas jest trzech.
A ja, ja przebiegam.
Nie, to...
Przecież ja byłem gdzie indziej wtedy.
A to...
Przebiegłem.
To prawda.
Widzę ich. Y, jeden... Ej, gościu ma... <gasps> Schowaj, bo, bo, chowaj się.
Widziałem, widziałem. Celuję tutaj.
Pistolet. On ma tego, on ma rewolwer. Tylko.
Ale...
Ja obstawiam drugą część barierkę.
Ale to była jakaś szybsza seria, on coś jeszcze musi mieć.
Mm-mm. Ma rewolwer.
Obstawiajcie, obstawiajcie przód, ja, ja tył.
Okay, if you can see us, um, and you're sure your friends
O!
Jest, jest tam. Strzela, strzela, strzela do mnie.
To rewolwer jest.
Ukryłem się.
Z, tak, z taką prędkością taki dźwięk to nie oży się rewolwer.
No ale widziałem, co ma w ręku.
Ukryłem się.
Ale może jeszcze, tam jest ich dwóch.
Tam drugi był, drugi był. Mhm. Gość w kapeluszu do mnie strzelał. Ukryłem się. Znaczy też do niego strzelałem, naprawdę.
Guys, you are fucked. Surrender your weapon and goods and log out.
We have a lot of time.
We have a lot of time.
Fuck. Musimy jakoś stamtąd wydłużyć. To jest straszliwie ciężka pozycja do szturmowania.
If you won't leave, come.
If you won't leave, come.
But with, with no weapon and bare hands.
We have
Wychodzą?
We have better, we have better equipment, dude.
better, we have better equipment, dude. You have...
Ja się boję, że ktoś tu wejdzie na nas drzwiami.
You haven't any chance.
You haven't any chance.
Dobra, to ja może pokryję drzwi.
Okej. Koleś tam celuje ciągle, cholerny. Co chwilę...
On jest teraz po przeciwnej stronie, gdyby tam się... Chociaż nie, to za duże ryzyko.
Nie wiem, co, co zrobić. Moglibyśmy ich przeszturmować, ale to by było mega niebezpieczne.
Czego się, czego zbierają się? Coś słyszałem, że upadało. Może, może się jednak podadzą. Może coś tam się do nich zagadać ewentualnie. Może lepiej, żebym się nie odzywał, bo wtedy będę wiedzieć, że nas jest trzech. Czyż to? Czy to jest źle?
Może nie...
Nie wiem, oni...
Odezwij się, może prze- przestraszą.
Znaczy tam będzie przewaga psychologiczna. Oni są gdzieś nad nami stoją, przynajmniej jeden z nich. I na barierkę patrzy, na schody. Żeśmy wchodzili.
And we have more people.
Ej, Babi, a ty widzisz przez szczelinę, czy coś stoi jakby... Tak...
Tak, nas tyle. Był tam gość, dlatego do niego strzelałem. Ja teraz go nie widzę. Teraz nie widzę nic tam jest. W tych drzwiach, nie?
Może się lognęli.
Ja słyszę temu chyba góry jednak.
Chodzą, chodzą.
Więc... Ja teraz się tak trochę poruszałem. Teraz się nie ruszę. Albo jestem w tym pokoiku.
O.
Fuck. Nie wiem.
Tam jest nie... Co trzeba robić?
Pozycję do obrony mają bardzo dobrą.
Okej, może wysuńmy im jakąś propozycję.
Ale oni na nic tego, oni przed chwilą powiedzieli do nas fuck you guys, z tego co wiem i... Zresztą pablord do nich już strzelał, myślę, że oni już...
Uwaga.
Lol?
Chodziłeś ty, tak?
Co był za dźwięk?
Tak.
Jakby upadł jakiś?
Ricochet.
Ciekawe, czy to dałoby się zeskanować ich przez ten?
Hm.
Czy tu na tyle grube ściany są? Ten sufit, podłoga?
Nie wiem, co trzeba robić, ja, ja nie chcę ich zostawić.
Możemy sprawdzić. Odpowiadają ogniem.
To, to nie strzelali?
Tak?
Ten ostatni? Taki pojedynczy?
Mhm.
Też strzelał, uwaga.
To jest ja.
A myślę, że to oni znowu jakoś...
Nie, ja miałem tylko pistolet jeden.
Chyba nie wbić.
Ej, ale nawet jeżeli mieli M cztery, to nie ja myślę, że oni wystrzelali wszystko, co mieli.
Bardzo możliwe. Czekajcie, czy ten pokój czysty jest? Czysty. Czekajcie, ja sprawdzę, czy tej nic nie...
Też mam rewolwer, ej.
Ej.
Też mam rewolwer, bo chcesz może?
Nie, nie. Ja mam...
Ej, ale...
Dobrze, że ty czujesz taki sobie pamiętam.
Kanta.
Ej, ale że ja wtedy ich nie spotkałem, to jaki fart, bo ja tam sobie wchodzę na pełnym luzie z opuszczoną bronią w ogóle.
Ale...
Strzelam?
Oni...
Ja.
Okej, uwaga, przechodzę, nie strzelaj.
Okej.
Co robimy? Musimy ustalić.
Musimy coś im zrobić. Jeśli nawet byśmy zginęli, to...
Może oni są jeszcze, oni są tam jeszcze? Are you there? Guy?
Are you there? Right?
Może ich już tam nie ma.
Hello.
Hello.
Ja myślę, że oni patrzą na ten.
Lognęli się. Lognęli się na moje.
Trzeba sprawdzić.
Myślisz? Albo...
No, zdygali się.
Trzeba sprawdzić to. Ktoś chodzi?
Cholera wie.
Może przez okno jakoś da się zobaczyć z daleka.
Hmm. Może zagramy, może zagramy to psychologicznie. Okej.
Okay.
Listen me.
Listen me.
One with us.
One with us.
Incoming.
Incoming.
Ty czy ja? Ty chodzisz, tak?
Uważaj, uważaj, żeby cię ze drzwi, z tych drzwi nie zdjął, z tego pokoiku. Ja coś czuję, że oni właśnie tam z, z bronią są wysunięci.
Idziesz, idziesz? Jara.
Odstawała lufa.
Tak?
Mhm.
Czy lufa?
Ready pistoletu.
A w którym miejscu?
Ale gdzie? Tam nad nami?
Yy, nad nami.
Da się jakoś tyłem wejść, żeby cokolwiek zrobić?
Co ty, nie da się. Jakby gościu spiął poślady, to mógłby nawet strzelić.
Albo teraz twoja kolej.
Wiecie?
Ja nie wiem, gdzie jest drugi, bo tam był tylko jeden. Oni mogą się nawet przeczołgać, my ich nie usłyszymy.
Widzisz go?
Nie, tu nikogo nie ma.
A pokój?
Poszło?
Pokój sprawdzam.
Nie ma chyba, lognęli się.
Log lognęli się.
Odważnie w chuj.
O, maczeta.
Ech, uważajcie, może się przerobić i nas od dołu wziąć.
Mhm.
O, test, tester...
O, ładne buty.
Chcecie tester krwi? Krwi?
Nie, walić.
Nie.
Bo kiedyś mówił, że się zmienia grupa krwi po zgonie.
Chodźcie, spadamy stąd na to nowe miasto.
A. No, ale było ciekawie.
No ciekawe było, tylko żeby nie słyszeli, to mogło być rasowa akcja.
Mm.
Tylko uwaga.
Ja teraz biegam z bronią, nie ma opcji, żeby nie.
Ale też, dobra. Dobra. <laughs> To jest nowe miasto.
Wyruchali nas.
<laughs> Fake info dostaliśmy. No ale cóż. Poczekamy. Ej, a jak się tu vlogujemy i tu powstanie miasto, co się stanie?
Umrzemy.
Umrzemy.
<laughs> Okej. Dobra. Koniec przekazu.